Cześć, z tej strony Stefan ze Skoku w Mrok i przychodzę do Was z kolejną niezobowiązującą wrzutką, czyli krótkim materiałem filmowym nagranym w pojedynkę, po którym nie ma co się za wiele spodziewać. Dzisiaj mam temat, który był bardzo głośny, znany na całym świecie chyba. Z jakiegoś powodu przeleciał zupełnie nad moją głową, ja o nim nie słyszałem, więc może część z Was też nie i Was to zaciekawi. Wyjątkowo niesamowita, wręcz filmowa historia, a dotyczy pewnego wydarzenia z 13 lutego 2017 roku, czegoś, co się wydarzyło na lotnisku w Kuala Lumpur w Malezji. Co tam się takiego stało? Ano, idzie sobie facet w średnim wieku przez lotnisko. W pewnym momencie podbiegają do niego dwie młode dziewczyny i uśmiechnięte. Jedna w ogóle ma na sobie jakąś bluzkę z napisem LOL. Jest bardzo wesoło, bardzo śmiesznie, jest dużo ludzi dookoła, wszędzie jest policja, strażnicy, tam ludzie, turyści i tak dalej. Jest chyba 9 rano, jeżeli się nie mylę. No i jedna z dziewczyn psika mu czymś w twarz, druga tam jakoś rękami mu przejeżdża po głowie, według części raportów jakąś chustką mu przejeżdża po głowie i odbiegają w dwie przeciwne strony. I on tak zostaje z tą wilgotną twarzą i tak, co się właśnie wydarzyło? No i właśnie, co się właśnie wydarzyło? Facet został zlikwidowany, o czym jeszcze nie wiedział. Te dwie dziewczyny, czy wiedziały, że go właśnie uśmierciły? Nie wiedziały. Czy wiadomo było, kim był ten facet? Czy był kimś specjalnym? Na początku nie było wiadomo, ale teraz Wam wyjaśnię, co się tam wydarzyło. Po tym, kiedy pan Kim Choi, bo tak się nazywał, przynajmniej na tym etapie tego filmiku tak się nazywał, Kim Choi, turysta, kiedy został właśnie ochlapany, no to poszedł do ochrony, wszystko jest nagrane, nawet na YouTubie można znaleźć ten filmik, jak on tam podchodzi ze swoimi papierami, z walizką i tam, że coś się wydarzyło, że ktoś go czymś ochlapał, że on się jakoś dziwnie czuje, ale nie czy zestresowany, czy co. Wzięli go do tam takiej tej części medycznej lotniska, on się zaczął z każdą chwilą coraz gorzej i gorzej i gorzej czuć. W pewnym momencie przyjechała karetka, żeby zabrać go do szpitala, no ale już w tej karetce zmarł. Okazało się, że został czymś hardkorowym, najwyraźniej zatruty. Sprawdzono jego rzeczy, znaleziono 4 paszporty z Korei Północnej w jego torbie. W każdej z nich było napisane, że to z Kim Choi, jakiś gość anonimowy. Też miał w plecaku 100 tysięcy dolarów.
Nikt mu nie ukradł tych pieniędzy, jakby co. No to sprawdzono w takim razie w ogóle na tych kamerach wszystkich, co się właśnie wydarzyło. No i widzą, że jakieś dwie dziewczyny do niego podbiegają i tam go tam dotykają. Udało się te dziewczyny złapać, udało się je namierzyć. Jedna to Wietnamka Doan Thi Huong, to ona miała koszulkę z napisem LOL, a druga to Indonezyjka Siti Aisyah. Mam nadzieję, że dobrze to wypowiadam. Zostały aresztowane i oczywiście no od razu co się stało, nie? Że dziewczyny, co wy zrobiłyście, w ogóle kim wy jesteście, o co chodzi? A one mówią, że ale co my zrobiłyśmy, to był przecież tylko żarcik. Żarcik. Jaki żarcik? Ano taki żarcik, że jakiś facet ileś tam dni wcześniej, i tu też nie mogę znaleźć jakiejś super spójnej, jednolitej, jest mnóstwo artykułów na ten temat, sprawa jest skandalem międzynarodowym, ale to wszystko jest właśnie takie nie do końca jasne. No ale większość informacji skupia się na tym, że jakiś facet, a generalnie grupa czterech mężczyzn z Korei Północnej, te dziewczyny gdzieś tam znalazła, zaczepiła. Jedna z nich w ogóle była taką początkującą aktorką, którą można było wynająć do różnych właśnie tam programów, takich rzeczy. Zostały zaczepione właśnie przez tych mężczyzn i zaproponowano im branie udziału w takim telewizyjnym show a la ukryta kamera. No i że one miały właśnie tam robić taki żarcik, że podbiegają do kogoś i mu chlapią czymś w twarz, no i to jest strasznie zabawne i spoko. Nawet podobno zrobiły to parę razy wcześniej, oczywiście bez żadnych hardkorowych, śmiertelnych konsekwencji. No i to miał być kolejny taki właśnie żarcik, taki prank. Tylko że dziewczyny nie wiedziały, że nie mają wody, czy czegoś innego w tym jakiś tam, czy w tej chustce, czy w tym jakimś pojemniczku, czy w szklance, czy co ta dziewczyna miała. Tylko mają tam jeden z najgroźniejszych na świecie gazów bojowych, broń chemiczną, która nazywa się VX. Jest to związek chemiczny, który jest bezwonny, który nie ma smaku, który jest dużo bardziej, chyba kilkaset razy bardziej trujący niż sarin, taki inny śmiertelnie trujący środek. No i co on robi? On wnika przez skórę, a jak się już w ogóle dostanie tam do ust czy do oczu, to natychmiast dostaje się do organizmu i powoduje skurcze mięśni. Te skurcze mięśni doprowadzają bardzo szybko do problemów z oddychaniem i finalnie do śmierci przez uduszenie. To właśnie się przytrafiło temu panu Kim Choi. No, dziewczyny zostały aresztowane. To jest Malezja, więc groziła im kara śmierci za zabójstwo. Tam są takie wyroki, więc no, śmiesznie nie było. No i trzeba było też sprawdzić, kim jest ten Kim Choi. Korea Północna, no to tu też jakieś tu różne są skojarzenia, mogą się pojawiać. No więc sprawdzają tego faceta, no ale nie wiadomo, kto to jest. Oczywiście Korea milczy, nic nie wie, o niczym tam się nie, do niczego się nie przyznaje. I nagle się odzywa Japonia i mówi: ej, a my mamy w swojej bazie odciski palców tego pana i on się nie nazywa Kim Choi.
A skąd macie w ogóle o co chodzi? No, a Japonia ma odciski palców sięgające jeszcze wiele lat wstecz, bo pan Kim Jong-il tak naprawdę nazywa się Kim Jong-nam, a Kim Dzong Nam to jest brat przyrodni Kim Dzong Una. A Kim Dzong Un i Kim Dzong Nam są synami pewnego pana, który nazywa się Kim Dzong Il, czyli po kolei. Kim Dzong Il to jest oczywiście już nieżyjący sekretarz, przywódca Korei Północnej, którego synem, który ma no właśnie między innymi syna tego Kim Dzong Nama, miał, no Kim Dzong Nam już nie żyje, i Kim Dzong Una, który jest aktualnie sekretarzem przywódcą Korei Północnej. I skąd Japonia ma jego odciski palców? Ano stąd, że wiele lat wcześniej Kim Dzong Nam próbował pojechać do Disneylandu w Japonii, ale go zatrzymali na lotnisku. No właśnie i wzięli jego odciski palców, stąd wiadomo, kim on jest. On tam się podawał za tam człowieka z innego kraju, tam miał zmienione nazwisko, ale no jednak się połapali Japończycy, że to jest on i go nie wpuścili. Sprawa dostała się do mediów, trafiła też do mediów w Korei Północnej, no i zaczęli tam w Korei sobie tak myśleć, że w sumie to przecież Disneyland to jest taki totalnie hiperkapitalistyczny twór, że w ogóle to jest hardkorowe, że jak można takie rzeczy robić i że po prostu Kim Dzong Nam jest zdrajcą, że nie powinien, że w ogóle jak on śmie tak się zachowywać i został w 2003 wydalony z Korei. To było na pewno na rękę jego przyrodniego brata. Mają tego samego ojca, a w ogóle Kim Dzong Nam jest od niego starszy, no to może tworzyć jakieś, nie wiem, może zagrożenie, jeżeli chciałby wejść w politykę, a może on coś wie, co jest niebezpieczne. No i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały na to, że po prostu najwyraźniej, chociaż to nie jest potwierdzone, no ale komuś wysoko zależało na tym, żeby pan Kim Dzong Nam nie przeżył. I tak się właśnie stało. Tylko że do tego celu zostali tych czterech facetów, tych Koreańczyków, którzy tam, o których te dziewczyny mówiły, no to to byli pewnie jacyś specjalni agenci, którzy po prostu obcymi rękami, w ogóle jak w jakimś filmie o Bondzie, namówili, wkręcili dziewczyny, że słuchajcie, tutaj pochlapiecie woton, dostaniecie jakąś kasę niedużą i nawet nie musieli być w okolicy. Udało się też ich jakoś tam namierzyć, no ale cała była oczywiście akcja, że oni jakieś wywalili swoje rzeczy, mieli jakieś fałszywe dokumenty i zdążyli wskoczyć do samolotu, który leciał do Pheniang, czyli do Korei Północnej, i po prostu nie zostali ujęci.
Możliwe też, że ta historia ma drugie dno, bo po tym, kiedy Kim Dzong Nam został wydalony z Korei, to przeniósł się do Makao w Chinach. No i tam sobie żył wygodnie, komfortowo i no w sumie nie wiem za bardzo nawet z czego mógł żyć, ale jakieś tam plecy może miał. No ale te 100 tysięcy dolarów w plecaku, są różne tutaj przesłanki, jakieś plotki się pojawiają w sieci, można znaleźć, że możliwe, że współpracował z CIA i po prostu jakieś tam informacje przekazywał. No i to był już taki gwóźdź do trumny, który sprawił, że kto wie, może by tam nie wydali na niego wyroku po latach, a właśnie gdyby nie to. Więc to jest jeszcze ten taki dodatkowa, powiedzmy, perełka. Jeszcze inna informacja, jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że w ogóle Kim Dzong Un, czyli ten, który jest przywódcą Korei, też był w Disneylandzie, jak miał 8 lat, tam dużo lat wcześniej przed Kim Dzong Namem, tylko po prostu nie został schwytany i nie było skandalu. Więc jeżeli się nie zostanie schwytanym, to oczywiście problemu nie ma. Powstał skandal międzynarodowy oczywiście. Malezja zerwała kontakty dyplomatyczne z Koreą. Korea w odpowiedzi uwięziła turystów i jakichś tam polityków malezyjskich w Korei i nie pozwoliła im wylecieć. No to zaczęły się jakieś tam negocjacje, więc w zamian za to, że Malezja odda ciało Korei, to Korea odda Malezyjczyków Malezji. Po drodze ambasador Korei w Malezji powiedział, że w ogóle ten cały Kim Dzong Nam to on nie został niczym zatruty, tylko po prostu miał pewnie zawał. No to on za takiego wypowiedź został wyrzucony też z Malezji z powrotem do Korei. No i no, ja i tak dalej. Po drodze jeszcze Wietnam się nagle odezwał, no bo jedna z tych dziewczyn, które tym płynem oblały tego Kim Dzong Nama, była Wietnamką, no to Wietnam w ogóle zażądał przeprosin od Korei za to, że w ogóle jak możecie rękami naszej obywatelki takie rzeczy robić i narażać w ogóle dobre imię Wietnamu i zagrażać naszym obywatelom w swoich jakichś tam akcjach. Więc to poszło w ogóle jak domino wszystko. No ale finalnie, jak to w życiu bywa, minęło parę lat i konsekwencji w sumie nie ma za bardzo żadnych, bo tak, Indonezyjka Siti Aisyah jako pierwsza została wypuszczona po naciskach Indonezji. Ja się za bardzo na tym nie znam, ale w internecie można przeczytać, że po prostu Indonezja mocno lobbowała i powiedziała, że macie po prostu wypuścić <laughs> naszą obywatelkę i leci do nas, leci do Dżakarty, czyli do stolicy Indonezji. Tak Malezja zrobiła, proszę bardzo, jest niewinna. Z Wietnamką, z panią Huong nie było tak łatwo, została skazana na 3 lata więzienia. Wyszła w 2019 roku, 3 maja, czyli nawet nie siedziała tych całych 3 lat i jest wolna, więc no, tu jakiejś takiej presji najwyraźniej rząd Wietnamu nie był w stanie zrobić, czy coś, ale no i tak wow, no bo To nie są żarty, no faktycznie te dziewczyny, gdyby zostały skazane, posądzone o zabójstwo i ten wyrok by został jakby wydany, no to ten wyrok to byłaby kara śmierci. Więc uf, że nic takiego się nie stało. Oczywiście też zakładamy, że one faktycznie są niewinne, że one niczym nie wiedziały, a nie są jakimiś agentkami współpracującymi z Koreą, no ale to już scenariusz na może jakiś inny film. A co do tych więzów politycznych pomiędzy państwami, no to Donald Trump przyleciał do Korei, uścisnął rękę Kim Dzong Una i wszystko jest spoko, wszyscy się pogodzili, nawiązali z powrotem Malezja z Koreą Północną jakieś kontakty polityczne, otworzyła się z powrotem ambasada Korei Północnej w Malezji, więc nic się nie wydarzyło, poza tym, że po prostu na lotnisku człowiek został w ten sposób takimże prankiem kompletnie zlikwidowany z wykorzystaniem najgroźniejszej broni chemicznej na tej planecie. To tyle. Taka krótka wrzutka na dzisiaj. Dajcie znać, co sądzicie o tej sytuacji. Może znacie jakieś inne tego typu, jakieś niesamowite historie właśnie związane z takimi zleceniami, żeby kogoś zlikwidować i tak dalej. Parę już mi przychodzi do głowy. Tego jeszcze wcześniej chyba nie wrzucaliśmy, więc kolejny jakiś nowy obszar Krainy Mroku. I na koniec tylko Wam przypomnę, że jeżeli chcecie wesprzeć nasz kanał, to zachęcamy Was do kupienia książki Jak nie wychować seryjnego mordercy, którą możecie kupić w naszym sklepie na stronie Skok w Mrok. Wszystko jest w linku w opisie tego filmu. I też jeżeli chcecie docenić w inny sposób naszą pracę, to możecie postawić nam kawkę w serwisie Buy Coffee To, do którego opis też jest na dole. I oczywiście jak zawsze zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału, zalajkowania filmu, no bo to po prostu powoduje, że istniejemy. Więc dzięki za dzisiaj i nie przedłużając, to wszystko. Cześć!